Wieś Krępa jest położona w gminie Zielona Góra. Leży na północny wschód od Zielonej Góry w odległości ośmiu kilometrów od jej centrum, na trasie z Zielonej Góry do rzeki Odra w odległości około jednego kilometra od Zawady. Miejscowość z każdej strony jest otoczona lasami. Pierwsza wzmianka o miejscowości Krępa w zapiskach kronikarskich jest z dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc czterysta trzydziestego roku. Nazwa osady pochodzi od potoku, który swój początek miał w miejscowości Przytok, nazwano go Krampę, który to przepływa w okolicy Krępy i łączy się z Młyńskim Potokiem. Wieś stawała się powoli, oprócz zaplecza gospodarczego miasta, także jego zapleczem rekreacyjnym. Szczególnie Las Odrzański, poprzecinany rowami, kanałami, ścieżkami, posiadający stary drzewostan, stał się najpopularniejszym miejscem świątecznego wypoczynku zielonogórskich mieszczan. Swoją małą miejscowość mieszkańcy porównują do Bieszczad.
Dlatego że bardzo jest dużo wzniesień i domy są usytuowane i, i nisko, i wysoko. Naszą miejscowość cechuje cisza i spokój oraz duże zadrzewienie wkoło naszej miejscowości. We wsi istnieje wiele lokalnych aktywistów i aktywistek. Jest to nasz aktualny kapitał ludzki, bezcenny z perspektywy lokalnych potrzeb. Są to członkowie Koła Gospodyń Wiejskich, działacze Rady Sołeckiej, Stowarzyszenie na Rzecz Miejscowości Zawada Krępa i niezrzeszeni chętni do pomocy, do prac dla dobra ogółu. Promują wieś w regionie, organizujemy wiele imprez, pikników i zabaw. Jest także koło P Z W Zawada Krępa, które też dużo wnosi duży wkład w rozwój naszej miejscowości.
Od dwutysięcznego roku obecny radny gminy Tadeusz Naskręt drąży temat powrotu Lasu Odrzańskiego do dawnych, dobrych tradycji. Wytyczył sobie szlachetny cel wybudowania przystani wodnej na Nowej Odrze oraz slipu do bezkolizyjnego wpuszczania łódek i motorówek do basenu portowego. Znaną historycznie postacią jest Otto Mölsch. Zbudował drogę dojazdową i wytyczył obsadzone pięknymi drzewami ścieżki leśne.
Bardzo mu zależało, żeby las w okolicach Krępy przyciągał turystów.
Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku mieszkańcy postanowili postawić mu w Lesie Odrzańskim pamiątkowy kamień, który przetrwał do dzisiaj.
Budynek świetlicy wiejskiej wybudowany został na początku dwudziestego wieku. Jest największym tego typu obiektem w gminie Zielona Góra. Obiekt służył dawnym mieszkańcom wsi jako centrum gastronomiczne. W ostatnich latach przeprowadzono gruntowny remont współfinansowany w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Obecnie znajduje się tutaj filia Biblioteki Publicznej. Biblioteka w Krępie należy do najmłodszej, ponieważ została powołana w dwa tysiące piątym roku.
Biblioteka ma trzy tysiące, ponad trzy tysiące woluminów. Również prowadzi kącik prasy, gdzie i młodzież, i dorośli mogą przeczytać wiele czasopism. Jeśli chodzi o księgozbiór, jest on dostosowany od, i dla dzieci młodszych i starszych oraz dla dorosłych. Jest to literatura obca, literatura polska, literatura kryminalna, fantastyka, jest typowa literatura popularno-naukowa i osobny dział nowości, tak aby czytelnik ostatnio zakupione książki zawsze miał w pierwszej kolejności pod ręką, żeby mógł się zapoznać, co kupujemy.
Lubię przychodzić do biblioteki, bo można tu poczytać i pograć na komputerze.
Bo lubię przychodzić do biblioteki, ponieważ mogę spędzić czas z moją koleżanką i, i mogę pograć na komputerze i poczytać książki.
W budynku przylegającym do dawnej przedwojennej gospody, którą zamieniono po wojnie na salę sportową, a następnie na magazyny w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku za sprawą ówczesnego proboszcza parafii księdza doktora Jana Dyrdy i Jana Szurkowskiego stworzono kaplicę. Jako miejsce kultu obiekt został oddany do użytku dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku jako kaplica pod wezwaniem Chrystusa Dobrego Pasterza. W pejzażu wsi wyróżnia się neogotycka, ceglana, pochodząca z lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku dzwonnica z czynnym dzwonem. Wieloletni radny gminy, a także jej przewodniczący. W okresie swojej działalności zrealizował wiele projektów.
Najwięcej satysfakcji sprawiło mi to, że znaleźli się następcy. Wśród nich pan Tadeusz Naskręt, który jest radnym gminy Zielona Góra i realizuje wraz z mieszkańcami wiele dobrych pomysłów. Oprócz niego działają też na terenie Krępy w Stowarzyszeniu Miłośników Zawady i Krępy. Takim wyróżniającym się działaczem pan, jest pan Józef Krakowiak i bardzo aktywnie w wielu sprawach również działa Tadeusz Budrewicz. Oprócz niego są jeszcze inni, młodsi i mam nadzieję, że tak będzie w najbliższym okresie czasu, że wszyscy się włączą na rzecz działalności w Krępie.
Kilka lat temu pomysłodawcą był Tadeusz Naskręt, żeby zorganizować warsztaty artystyczne ze szczególnym uwzględnieniem nauki gry na instrumentach. No i tak też zrobiliśmy. Udało nam się te warsztaty przeprowadzić od września do grudnia. Zakończone były koncertem, wszystkim się podobało. Od tamtej pory co roku robimy takie projekty. Cieszą się dużym powodzeniem. W tym roku będziemy mieli naukę gry na instrumentach, będziemy mieli naukę tańca, hip-hopu lub baletu do wyboru. Będzie także założona grupa kabaretowa. Nasze koło muzyczne działa pod patronatem Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Zawady i Krępy. Uzyskujemy środki na działalność z Urzędu Gminy Zielona Góra.
Spotykamy się raz w tygodniu i staramy się przez półtorej godziny najwię- jak najwięcej nauczyć. E, Najmłodsza uczestniczka ma cztery latka, ale niestety w tej chwili jej nie ma. E, Najstarsze mają dziewczyny po dwanaście lat, z tego co mówią. E, Uczymy się tutaj tańca współczesnego. E, W, w grudniu, w połowie grudnia mam mieć e, występ z tego, czego się uczymy tutaj właśnie na zajęciach. E, Jest to dobra zabawa, naprawdę dzieci są super i staramy się tutaj, mówię, jak najlepiej zagospodarować ten czas.
No, po prostu bardzo mi się na tych zajęciach podoba. Tańczymy, uczymy się nowych, fajnych rzeczy. Jak już pani wcześniej wspomniała, się nawet dobrze znamy już od jakiegoś czasu. Jest wesoło, zawsze jest miło i jest dobra atmosfera.
Bardzo mi się podobają zajęcia, y, przez to, że mamy z panią taką dobrą, miłą, y, lubimy tańczyć razem, wszyscy w wspólnocie.
No i <laughs> każdy tutaj bardzo dobrze umie tańczyć. No i bardzo lubimy dobrą zabawę, a tutaj pani może to nam zapewnić.
Na tych zajęciach jest bardzo fajnie, mamy bardzo miłą panią yy, i bardzo miłych yy, dzie- dzie- ba- mamy bardzo miłe dzieci. Yy, jest tutaj bardzo fajnie i miło.
Na zajęciach mi się bardzo podoba, lubię tańczyć i też lubię się czasem pośmiać i lubię po prostu takie zajęcia.
Swoje miejsce w Krępie znalazł Paweł Brunin.
Jest to świetne miejsce do pracy, jak widać jest tutaj spokój i cisza, co sprzyja takiej artystycznej pracy, jak widać. Mamy tutaj e, piękne tereny, jest bardzo blisko do Odry, mnóstwo ludzi jeździ tutaj na weekendy rowerami, na rolkach, można sobie pospacerować, przyjechać z psem, połowić ryby, także naprawdę świetne miejsce, żeby wypocząć i bardzo dobre miejsce, żeby zamieszkać.
Mimo tego, że liczba mieszkańców miejscowości wykazuje tendencję malejącą, do Krępy wprowadzają się także nowi mieszkańcy.
Jestem szczęśliwy, że mogę mieszkać w takiej miejscowości razem z moją rodziną. Mamy dużo znajomych, o, mieszkańcy tutejszej wsi są zaangażowani w różne wspólne inicjatywy, jest, które doprowadzają do tego, że możemy razem spędzać czas, poznawać. Jest, pomimo krótkiego czasu praktycznie wszystkich znam.
Mieszkam w Krępie od pięciu lat. Wybrałam to miejsce, ponieważ jest tutaj cisza, spokój, świeże powietrze. Naokoło mamy piękne lasy. Jest tutaj świetlica, biblioteka. Mamy wszystkie media. Niedługo będzie budowana jeszcze kanaliza.
Proszę Państwa, zbieg okoliczności ze Szczecina sprowadził mnie tutaj do Krępy w województwie lubuskim. Przepięknego miejsca, jak zobaczycie na pewno na zdjęciach. Jest tutaj pięknie, cicho, woda doskonała, źródlana. Obok nas pan produkuje wodę źródlaną od dwudziestu lat. Mieszka się tutaj przecudownie. Urodziło nam się tutaj dwójka wspaniałych dzieci, rozwijają się. Polecam każdemu, wybierajcie się w nasze lubuskie lasy i osiedlajcie.